Strzała. Trzymamy się dalej tej samej konwencji, w ramach to której dzielę się z wami horrorowymi polecajkami, idealnymi właśnie na taki jesienny wieczorek i na zbliżający się wielkimi krokami Halloween. Oczywiście październik, czyli miesiąc, który teraz mamy, to jest najlepszy miesiąc w roku, a Halloween najlepsze święto w roku. Mam nadzieję, że to wybrzmiało, mamy to wyjaśnione. Okej, w ogóle spoileruję dzisiaj własną polecajkę bluzką, ale nie mogłem się powstrzymać, także nieważne, przeczytajcie już sobie tytuł, będziecie wiedzieć, o czym gadam. Nieistotne, muszę zrobić podbudowę, bo gadam, będę gadał dzisiaj o filmie, który uwielbiam. I będę wam dzisiaj proponował yy, pozycję z gatunku, który kocham, czyli komedio horror. Już o tym kiedyś wspominałem. Komedio horrory miały ogólnie swoje boom w latach osiemdziesiątych. Wtedy powstało chyba najwięcej tych takich hiperklasyków, które dzisiaj kochamy i doceniamy, typu Martwe Zło dwa, Reanimator, Martwica Mózgu. No, Martwica Mózgu to są lata, wczesne lata dziewięćdziesiąte, ale umówmy się, Martwica Mózgu w swojej estetyce i w poetyce jest jeszcze mocno osadzona w latach osiemdziesiątych, to się czuje. czuje. Natomiast ja powiem wam o... Oczywiście tamte filmy są kapitalne i też je wam polecam, te, które wymieniłem, ale ja chciałbym wam polecić mój ulubiony film z gatunku komedio horror, a mianowicie The Return of the Living Dead, czyli Powrót żywych trupów z osiemdziesiątego piątego roku w reżyserii i spod scenariusza Dana O'Bannona. Ten film ma w sobie wszystko, co powinien mieć dobry horror komediowy. Znakomite połączenie makabry, humoru i, i, i groteski po prostu. Fantastycznie jest tutaj wpleciony humor w, w horror i, i idealnie się tutaj sprawdza w tym filmie. Ja Powrót żywych trupów widziałem niezliczoną ilość razy i za każdym razem bawię się na tym filmie tak samo dobrze. Jakiś miesiąc, jakiś miesiąc temu sobie w ogóle ten film powtarzałem. To jest idealna pozycja właśnie na, na, na Halloween. No, perfekt. I fabuła wygląda w tym filmie tak, że mm, dwie grupki bohaterów muszą połączyć swoje siły, aby przeciwstawić się hordzie wygłodniałych, żywych trupów, którzy pragną ich świeżych mózgów. A truposze powstają tutaj z grobów w fantastycznej scenie, która kipi przepięknymi efektami praktycznymi, które uwielbiam, nigdy nie przejdę obok takich rozwiązań obojętnie, zawsze to doceniam. Także te truposze tutaj powstają z grobów z takiego powodu, że mm, dym wydobywający się z komina z pobliskiego krematorium o dosyć charakterystycznych właściwościach wraz z deszczem wsiąka w ziemię w pobliski cmentarz. No i fabuła już potem dzieje się sama. Często jest tak, że w filmach o zombie, na przykład tych słabszych być może, choć nie tylko, bohaterowie ludzcy to są w ogóle jakieś kartonowe postacie napisane na kolanie, w dupie ich mamy totalnie i chcemy tylko, żeby jak najszybciej te zombiaki ich rozerwały na strzępy. Hmm, tutaj tak nie jest. Oczywiście są tutaj bohaterowie, którzy no zasługują, żeby ich tam y, zombiak dziabnął, ale większość postaci w Powrocie żywych trupów to są bohaterowie, których my lubimy od samego początku, są sympatyczni, kibicujemy im i chcemy, żeby im się udało. I też dzięki temu moim zdaniem ten film fantastycznie się ogląda i po prostu działa jako rozrywka. Dodatkowo muzyka jest w tym filmie fantastyczna, ale jeden y, taki główny muzyczny motyw przewodni, który się nazywa The Trioxin Theme, moim zdaniem po prostu wyrywa z kapci. To jest taki kawałek muzyczny, taka partytura, którą sobie można ustawić po prostu na dzwonek w telefonie. Jest, jest genialna. I ogólnie rzecz biorąc, jeśli lubicie takie lekkie horrorki, właśnie komediowe mocno, to bardzo wam ten film polecam, jeżeli go jeszcze nie widzieliście. I, a, a, a tym bardziej, jeżeli lubicie filmy o zombiakach, to, to, to już w ogóle to jest dla mnie pozycja obowiązkowa. Jeśli miałbym robić jakiś osobisty swój ranking najlepszych filmów o zombie, to ten film byłby bardzo wysoko. Chyba w top trzy. Zdecydowanie w top trzy. Ja ogólnie bardzo lubię zombie movie. Być może jest to mój ulubiony w ogóle podgatunek kina grozy. Biorę wszystko, i te zrobione na poważnie, i te na śmiesznie, i te komentujące jakąś sytuację społeczną. Uważam, że z tym motywem, czy może z tropem bardziej, bo to jest trop w kinie grozy, po, jakby figura zombie, bo zombie zawsze działają jako zbiorowość, wiadomo, ale jest to pewien trop w kinie grozy, pewien motyw. Uważam, że z tym naprawdę jeszcze można sporo zrobić. Tu można z tego tematu jeszcze mnóstwo rzeczy wyłuskać, bo ten, ten motyw żywych trupów może posłużyć reżyserowi naprawdę do wielu rzeczy, do, do skomentowania czegoś, jakiejś obecnej sytuacji społecznej, tak jak na przykład w Świcie żywych trupów George'a Romero z siedemdziesiątego ósmego, w którym zombiaki były krytyką konsumpcjonizmu. Także bardzo lubię, a, a Powrót żywych trupów to jest, to jest taka wisienka na torcie. I, i zwłaszcza jeżeli ktoś już jest mocno zaznajomiony z tym, z tym gatunkiem zombie movie, widział te wszystkie wcześniejsze klasyki z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i początku osiemdziesiątych, to tym bardziej będzie się na tym filmie znakomicie bawił, bo Dan O'Bannon, czyli ten reżyser, w Powrocie żywych trupów bardzo fajnie, hmm, może nie do końca wyśmiewa, ale komentuje w bardzo zabawny i sprytny sposób te, te tropy związane z tymi filmami, które na przykład i, i, i wszystkie te takie mm, charakterystyczne motywy związane z filmami o żywych trupach, które na przykład y, wprowadził George Romero w sześćdziesiątym ósmym, tworząc taki film jak Noc żywych trupów i później kolejno Świt żywych trupów, Dzień żywych trupów, i, i który George Romero bardzo, bardzo się przyczynił do tego, że ten gatunek zombie movie się mocno ugruntował wtedy na mapie horrorowej. Wtedy zaczęto w ogóle inaczej postrzegać ten motyw zombie i tak dalej, i tak dalej, bo wcześniej zombie to były po prostu mm, takie Zombie voodoo ogólnie bardziej były wtedy kojarzone z tym, z tym terminem, nie? Że to były jacy, jakieś takie poczwary, yy, które były kontrolowane przez jakiegoś kapłana, który akurat ich powołał do życia, nie? Były na takich usługach bardziej. Bardziej takie, takie pomagiery, nie? Dopiero George Romero sprawił, że zombie równa się poczwara, która wlazła z grobu, tam wrzeszczy i, i chce z nas wyssać krew, czy tam nas rozerwać na strzępy, czy tak jak w tym przypadku yy, zeżrać nam mózg. I to ten film bardzo fajnie komentuje, troszeczkę się nabija z tego, yy, dementuje mocno postać, czy postać, ten motyw zombiaków w kinie, bo na przykład zawsze była taka zasada, którą wprowadził właśnie George Romero, że zombiaka możesz zabić tylko za pomocą tego, że odcinasz mu łeb, niszczysz mózg. Tu tego nie ma, tu możesz zombiaka poćwiartować, a te ćwiartki i tak dalej będą latać i atakować. Także pod tym kątem ten film bardzo fajnie yy, redefiniuje cały ten, całą tą konwencję kina zombie movie. No mógłbym gadać i gadać o tym filmie, już siedem i pół minuty gadam, a myślałem, że no, około czterech mi zejdzie, a tutaj widzicie. Rozgadałem się, ale bardzo lubię ten film, serdecznie wam go polecam, to jest kapitalna zabawa. I w ogóle <laughs> zauważam już taką tendencję, że, że świat zaczyna mnie doganiać w kochaniu tego filmu, bo jak wchodzę gdzieś na jakieś fora, na jakieś rankingi, to widzę, że ten film regularnie jest ustawiany w rzędzie obok właśnie takich klasyków, jak wymieniłem wcześniej, typu Martwica Mózgu, Martwe Zło dwa. I bardzo dobrze, bo to jest arcydzieło komedii horroru, które gorąco wam polecam na Halloween, bądź właśnie na taki powiedzmy właśnie październikowy, być może deszczowy wieczór. Tyle ode mnie na dzisiaj, do następnego, strzała!